Na posiedzeniu zespołu do spraw rozliczeń PiS Roman Giertych przedstawił Tomasza Mraza, byłego dyrektora Departamentu w Ministerstwie Sprawiedliwości, który nagrywał polityków suwerennej Polski przez 2 lata, ma 50 godzin nagrań. Na tym bazuje w tej chwili prokuratura. Tomasz Mraz zeznał, że konkursy były ustawiane, beneficjenci wskazani z góry, były to osoby związane ze środowiskiem suwerennej Polski. Wiemy, jak to wszystko działało, ale w Onecie i na portalu Gazeta.pl możecie przeczytać artykuły, w których jest postawiona teza, że Roman Giertych odpalił te taśmy, a właściwie zeznania Tomasza Mraza na posiedzeniu tegoż zespołu parlamentarnego, żeby wywrzeć presję na prokuraturę i być może myśli o tym, żeby wykazać, iż prokuratura pod nadzorem ministra Adama Bodnara, ministra sprawiedliwości, jest jednak zbyt powolna, mało energiczna i niewiele zdziałała, chociaż twardy elektorat Koalicji Obywatelskiej domaga się tego, aby politycy suwerennej Polski odpowiedzialni za Fundusz Sprawiedliwości zostali już oskarżeni, żeby mieli zarzuty, żeby przynajmniej pojawiły się wnioski o uchylenie ich immunitetów. Co więcej, pojawia się tam w tych artykułach taka sugestia, że Giertych najchętniej by chciał zastąpić Bodnara i cała akcja z Tomaszem Mrazem ma pokazać właśnie, że on by się lepiej nadawał na ministra sprawiedliwości niż Adam Bodnar. Ja tę sytuację interpretuję trochę inaczej, a mianowicie uważam, i tutaj mówię już tylko i wyłącznie o taktyce wyborczej w kampanii przed wyborami parlamentarnymi, czyli czymś, czym politycy muszą się zajmować, partie muszą planować. Więc moja interpretacja tych zdarzeń jest inna, dlatego że uważam, że w interesie Koalicji Obywatelskiej, w interesie rządu jest to, żeby z jednej strony agenda polityczna została zdominowana przez sprawę Funduszu Sprawiedliwości, która swoją drogą jest bardzo bulwersująca. Ja uważam, że to było złodziejstwo na wielką skalę. Więc chodziło o to, żeby agenda polityczna i debata medialna była zdominowana przez sprawę Funduszu Sprawiedliwości, a nic tak nie działa dobrze na wyobraźnię wyborców jak nagrane taśmy. Bo wcześniej oskarżani politycy mogli mówić, że to są plotki, domysły, a tu proszę, są taśmy, są rozmowy, wiadomo kto co mówi, kto tak naprawdę planował tuszowanie tego złodziejstwa Funduszu Sprawiedliwości, jak ustawiano te konkursy, jak dawano pieniądze swoim Wszystko to jest dosyć jasne w tych rozmowach, które mogliśmy słyszeć. Były one ujawniane przez Onet, TVN24 czy OKO.press. Teraz pytanie, dlaczego właśnie zespół, no a nie prokuratura, która by to ujawniała. Moim zdaniem to jest rozsądne wyjście, bo to jest swego rodzaju dwutorowe prowadzenie tej sprawy. Zespół Romana Giertycha to jedno, on ma prawo namówić swojego klienta do tego, no bo Roman Giertych pracuje jako adwokat, jest posłem niezawodowym, do tego, żeby opowiedział, co się działo w Ministerstwie Sprawiedliwości przez te ostatnie lata. Natomiast prokuratura nie powinna angażować się w kampanię wyborczą, nie powinna brać czy też planować jakichkolwiek działań pod presją kampanii wyborczej, bo nie od tego jest. Prokuratura jest od tego, żeby przygotować porządnie od strony prawnej wnioski o uchylenie immunitetu, żeby zebrać dowody i żeby mieć twarde podstawy do tego, żeby napisać akty oskarżenia. Od tego jest prokuratura, a nie od brania udziału w kampanii wyborczej. Więc z punktu widzenia funkcjonowania państwa lepiej, żeby takie rzeczy prowadził, ujawniał polityk w Sejmie, a nie prokuratura, która ma zupełnie inne zadania. Jeżeli ktoś by mnie zapytał, czy to jest rzeczywiście opłacalne, aby Roman Giertych został ministrem sprawiedliwości właśnie teraz, to uznałabym to za kompletnie bezsensowne z punktu widzenia taktyki wyborczej. Dlaczego? Dlatego, że wybory europejskie to są wybory, to walka na twarde elektoraty. Zawsze to powtarzam, frekwencja jest o wiele niższa. I wtedy oczywiście trzeba przede wszystkim stawiać na ten twardy elektorat, bardzo wierny, ale bardzo też radykalny, żądający rozliczeń pisowców. Więc gdybym cokolwiek planowała, to już prędzej bym zrobiła Giertycha ministrem sprawiedliwości w tym okresie właśnie pierwsze 6 miesięcy przed wyborami europejskimi, aby dokonał jakichś ostrych rozliczeń Prawa i Sprawiedliwości, a następnie, tak jak to się stało w przypadku ministra kultury Bartłomieja Sienkiewicza, odesłałabym go gdzieś na inny odcinek, zrobiłabym nowe otwarcie, rekonstrukcję. Dlaczego? Dlatego, że już po wyborach europejskich czas myśleć o wyborach prezydenckich, które są zupełnie inne niż europejskie, mają zupełnie inny charakter. I tutaj potrzebny jest elektorat także ten wahający się, także ten Niepewny. Także ten spoza tych twardych, takich radykalnych zwolenników Koalicji Obywatelskiej. I potrzeba na stanowisku ministra sprawiedliwości osoby, która będzie respektować zasady niemieszania prokuratury w kampanię wyborczą. Więc zamiana Bodnara na ten rok na Giertycha naprawdę byłaby kompletnie bez sensu. Ja zresztą nie wiem, czy faktycznie Roman Giertych to planował. Opieram się tylko na tych tekstach, które pojawiły się w Onecie i na Gazeta.pl. Zapewne taką sugestię przedstawiali dziennikarzom politycy Koalicji Obywatelskiej, że Roman Giertych chciałby zastąpić. On sam temu zaprzecza i ja jestem skłonna mu wierzyć. Tak więc myślę, że w tej sprawie każdy ma do odegrania swoją rolę. Giertych swoją, jeśli chodzi o rozliczenia PiSu i zdominowania agendy politycznej przez określone tematy, a więc Fundusz Sprawiedliwości. Może to PiSowi tak bardzo nie zaszkodzi, bo radykalny, taki wierny elektorat twardy PiSu to praktycznie w nic nie uwierzy, ale za to ta sprawa, która pokazuje po prostu tak niesamowitą, głęboką patologię tych rządów, może jednak poruszyć i pchnąć do urn elektorat drugiej strony, czyli koalicji 15 października. Ja tego nie wykluczam. I teraz to właśnie moim zdaniem Bodnar jest istotną postacią na ten najbliższy rok, po to, aby zagwarantował to, czego oczekuje duża część społeczeństwa, a mianowicie praworządne funkcjonowanie prokuratury niezależnej od polityków, takiej, która nie działa pod dyktando kampanii wyborczej. Zresztą, żeby była jasność, ja uważam, że koalicja 15 października właśnie analizując w ten sposób kampanię wyborczą, potrzeby poszczególnych komitetów wyborczych, to na przykład ustawa o Krajowej Radzie Sądownictwa, która wywołała takie duże protesty środowisk sędziowskich, a minister Bodnar po prostu chciał do niej wprowadzić pewne poprawki, które były gestem dobrej woli wobec prezydenta Andrzeja Dudy. No, środowiska sędziowskie odebrały tę próbę właśnie zawarcia kompromisu z Andrzejem Dudą bardzo źle, ponieważ uznały, że te poprawki mogłyby sankcjonować funkcjonowanie neosędziów w starej formie. To uważam, że ta sprawa została źle rozegrana o tyle, że takich spraw nie należało załatwiać w kampanii wyborczej wtedy, kiedy dana partia liczy na swój twardy elektorat, bo wielu wyborców przyjęło to bardzo źle. Dlatego zresztą sprawa została wstrzymana i te poprawki senackie właśnie, będące gestem dobrej woli wobec prezydenta Dudy, sankcjonujące to, że neosędziowie mogliby startować do Krajowej Rady Sądownictwa, zostały na razie odłożone na półkę. Niemniej nie należało tego robić teraz w tej kampanii. Jeśli już, to zawarcie kompromisu, tak podpowiada taktyka polityczna, tak podpowiada strategia, należało to robić już po wyborach europejskich. No ale stało się jak się stało. Myślę, że może, nie wiem, może Donald Tusk nie był przygotowany na to, że reakcja środowisk sędziowskich będzie tak ostra, no ale politycy powinni przewidywać skutki swoich działań. Niemniej, powtórzę jeszcze raz, nie wykluczam, że sprawa Funduszu Sprawiedliwości może jednak zmobilizować elektorat koalicji 15 października. No i może się tak zdarzyć, że wynik wyborów europejskich będzie taki oto, że Koalicja Obywatelska przeskoczy Prawo i Sprawiedliwość, bo faktem jest, że Fundusz Sprawiedliwości zdominował debatę i myślę, że ponieważ pan dyrektor Mraz nagrał 50 godzin, to podejrzewam, że tuż przed wyborami będą się pojawiały następne taśmy, bardzo ciekawe, które będą nam mówić jeszcze więcej o tej patologii, która miała miejsce w Funduszu Sprawiedliwości.